Go Buster!
Uważaj, Busterze, bandit zbliża się. Uważaj, Busterze, ma zamiary złe. Narobi kłopotu, kto uratuje nas. Potrzebny Super Buster, by schwytać go na czas. Super Buster na ratunek mknie. Super Buster zawsze zjawia się. Na wszystkie kłopoty rozwiązanie ma. Tak to Super Buster pomoże nam, hurra! Uważaj, Otisie, bandit zbliża się. Uważaj, Otisie, ma zamiary złe. Narobi kłopotu, kto uratuje nas. Potrzebny Super Buster, by schwytać go na czas. Super Buster na ratunek mknie. Super Buster zawsze zjawia się. Na wszystkie kłopoty rozwiązanie ma. Tak to Super Buster pomoże nam, hurra! Uważaj, Scout, bandit zbliża się. Uważaj, Scout, ma zamiary złe. Narobi kłopotu, kto uratuje nas. Potrzebny Super Buster, by schwytać go na czas. Super Buster na ratunek mknie. Super Buster zawsze zjawia się. Na wszystkie kłopoty rozwiązanie ma. Tak to Super Buster pomoże nam. Hurra! Usiądźcie i posłuchajcie opowieści o czarodzieju Busterze. Oto autobus Buster. Buster jedzie właśnie przez zaczarowany las. Chwileczkę, przy drodze widzę coś niezwykłego. Myślę, że to księga z zaklęciami. Wow, dzięki niej Buster może coś wyczarować. Zobaczcie, Scout, Terry i Jessie są na placu miejskim. Wygląda na to, że Buster chce rzucić jakieś zaklęcie. Czy to by mogło być? Wow, kapelusz czarodzieja! Buster naprawdę potrafi czarować. Ciekawe, jakiego zaklęcia użyje Buster, żeby pomóc Terry'emu. Abracadabra. Wow, Buster powiększył rośliny. Niezła sztuczka, czarodzieju Busterze.
Jakie jeszcze zaklęcia są w Księdze Czarów? Zaklęcie pszczoły? Oj, zobaczcie! Buster zamienił Scout w pszczołę. Scout świetnie się bawi, latając tu i tam. Myślę, że Jessie też chciałaby polatać. Którego zaklęcia można użyć? Zaklęcie bańki? Nieźle! Jessie dryfuje zamknięta w bańce. Świetna robota, czarodzieju Busterze. O, zobaczcie, jaki on jest senny. Chcesz uciąć sobie drzemkę, Busterze? O rety, chyba coś poszło nie tak. Cała ta magia wymknęła się spod kontroli. Szybko, Busterze, musisz to wszystko odczarować. Pośpiesz się, Busterze. Uff, udało się. Buster zdjął wszystkie zaklęcia. Przyjaciele Bustera nie są zbytnio zadowoleni z jego czarów. Buster odkłada księgę zaklęć tam, gdzie ją znalazł. I tak kończy się bajka o czarodzieju Busterze. Rety! Wygląda na to, że autobus Buster bardzo się spieszy. Ciekawe, co się dzieje. Oto wóz strażacki Ashley. Myślę, że Buster potrzebuje jej pomocy. Ashley natychmiast wyrusza na ratunek. O nie, ten budynek się pali. Ashley użyje węża, żeby ugasić pożar. Zbliża się Iggy, furgonetka z lodami. Uff, Ashley ugasiła pożar. Myślę, że zasłużyła na pysznego loda. O, zobaczcie, to pociąg Chucky. Chucky spieszy się z dostawą tego drewnianego pudła na szczyt wzgórza. Ciekawe, co jest w środku. Jest też radiowóz Otis. Otis musi sprawdzić zawartość pudła, żeby zapewnić bezpieczeństwo.
Mhm.
Wygląda na to, że wszystko jest w porządku. Teraz spychacz dozer transportuje pudło. Rety, to naprawdę duże wzniesienie. Pudło wymknęło się dozerowi spod kontroli. Uważaj, Otisie! Ojej! Nadjeżdża ambulans Amber. Ona sprawdzi, czy Otisowi nic się nie stało. O nie, Otis ma przebitą oponę. Na szczęście Amber umie to szybko naprawić. Jeep Jessie wjeżdża na wzgórze. Uważaj! Pudło toczy się w dół. Szybko! Jessie musi je złapać, zanim uderzy w stodołę.
Uff, świetna robota, Jessie. Złapałaś pudło w samą porę. Zobaczcie, paczka uderzyła w Bustera. Och, w środku był pluszowy miś. Co za ulga!
Zobaczcie, to autobus Buster i traktor Terry. Wygląda na to, że będą się ze sobą ścigać. Buster wygląda na bardzo pewnego siebie, za to Terry nie ma zbyt zadowolonej miny. Ciekawe, kto wygra. Zaczynamy! Gotowi? Do startu? Start! I ruszyli! Buster wysuwa się na prowadzenie. Naprzód, Terry! Dasz sobie radę! Wydaje mi się, że Terry nie jest tak szybki jak Buster. Zaraz, co to? O, Buster, nieładnie się tak popisywać. Biedny Terry. Buster jest przekonany, że wygra wyścig. Pamiętaj, że najpierw musisz dojechać do mety, Buster. Dalej, Terry. Masz jeszcze szansę. Oj, Buster, to bardzo nieładnie. Dalej, Terry, pokażesz Busterowi, że aby wygrać, nie wystarczy być szybkim. Buster jest już bardzo daleko. Patrzcie, jak pędzi przez błotniste kałuże w stronę mety. Oj, Buster, wiem, że jest gorąco, ale nie możesz się zatrzymać. Jeszcze nie skończyłeś wyścigu. O, popatrzcie, to jabłonka. Wydaje mi się, że Buster zamierza uciąć sobie drzemkę w jej cieniu. Nieładnie, Buster. Chyba zaczynasz być zbyt pewny siebie. Ojej, Buster usnął. I zobaczcie, kto to taki. To traktor Terry. Udało mu się wyprzedzić Bustera. Och, niemądry Buster, spałeś zbyt długo. I znowu pędzi w stronę mety. Nie wiem, czy spodoba mu się to, co tam zastanie. Jeszcze trochę, Buster. Ale gdzie się podział Terry? Haha, tutaj jest! Terry przekroczył metę jako pierwszy. Niemądry Buster, trzeba było nie spać tak długo i nie trzeba było się tak popisywać, bo pokazałeś, że to wolna i spokojna jazda pomaga wygrać wyścig. Do zobaczenia, Buster! Do zobaczenia, Terry! Ciekawe, co robią Buster i Digger. Wow! Kto to namalował? Wygląda na to, że macie ochotę na lody. Digger, haha, to naprawdę olbrzymi rożek. O, nadjechał Iggy. To furgonetka z lodami. Buster i Digger chcą, żeby Iggy pomógł im zrobić olbrzymiego loda. Co my tu mamy? O tak, wiśnie. Hmm, ten smak jest przepyszny. Wybieramy lody wiśniowe.
Wow! Tylko spójrz na tego loda! Dobrze, teraz pora na niebieskiego loda. Czarne jagody? Świetnie! Dobrze to wygląda, Busterze. W porządku. Pora na żółtego loda. Banany! Doskonały wybór. <laughs> Haha, chcecie jeszcze? Okej, ale to już będzie ostatni rodzaj. W przeciwnym razie lód będzie za duży. Wybór padł na jabłko. Nasz lód będzie naprawdę przepyszny. To już naprawdę ostatni smak, Iggy. Nasz lód się trochę chwieje. Zachowaj równowagę, Diggerze. Robin przyleciał po Scout. Niech się dowie, jaką niespodziankę Buster i Digger przygotowali na jej urodziny. Jedź za Robinem, Scout! Wszystkiego najlepszego, Scout! To największy lód, jaki kiedykolwiek widziałam. O nie! Digger! Uważaj, Scout! Mało brakowało. Zdmuchnij świeczkę, Scout! Teraz możecie zabrać się za jedzenie loda. I tak jest przepyszny. Mniam, mniam. <laughs> Cześć, Buster. Buster jedzie na przejażdżkę ze Scout. Popatrzcie, to samochód dostawczy Tony. Wygląda na to, że Scout i Buster pojadą za Tonym, żeby sprawdzić, dokąd dziś jedzie. Świetnie się razem bawią. Haha, Scout jest bardzo zabawna. Buster nie patrzy na drogę. Uważaj, Buster! Uff, było blisko. Bądź uważny, Buster. Prawie zderzyłeś się z Tonym. Popatrzcie, to dziura w jezdni, a Tony jedzie wprost na nią. O nie! Przez dziurę w jezdni drzwi Tonego się otworzyły. Buster, Scout, uważajcie! Wygląda, jakby niektóre pudełka miały zaraz wypaść. Pudełka zaczęły już wylatywać na drogę. Wydaje mi się, że Tony niczego nie zauważy. Kolejne pudełko zaraz wypadnie. Wow, dobra robota, Buster. Uwaga, nadchodzi kolejne. Brawo, Scout. Świetnie sobie poradziłaś. O nie! Scout straciła równowagę i zjechała z drogi. Jej pudełko utknęło na drzewie. Patrzcie, Tony zatrzymuje się na czerwonym świetle. To da wam trochę czasu. Szybko, Buster. Nie macie dużo czasu na oddanie pudełek. Dobry pomysł, Buster. Teraz musicie tylko wymyślić, jak załadować pudełka z powrotem. Wygląda na to, że Scout wpadła na pomysł. Świetna robota. Możecie użyć tej deski jako rampy.
Brawo! Idealne miejsce do załadowania pudełek. Świetna praca zespołowa. Teraz możesz zamknąć drzwi, Buster. W samą porę na zielone światło. Tony może ruszyć w dalszą drogę. Chyba nigdy się nie dowie, że prawie zgubił wszystkie pudełka. Brawo, Buster! Brawo, Scout! Cześć, Buster! Cały jesteś w błocie. Musiałeś świetnie się bawić, jeżdżąc przez błotniste kałuże. Busterowi przydałaby się kąpiel. Ciekawe, czy on też tak sądzi. Nadjeżdża autobus miejski. Ojej, nie spodobał mu się wygląd Bustera. Chyba Buster zdał sobie w końcu sprawę, jak bardzo jest brudny. To prawda, Buster. Cały jesteś w błocie. Już czas na kąpiel. Świetny pomysł. Buster już jedzie na myjnię, aby się umyć. Ojej, biedny Buster. Boi się wjechać do środka. Myjnia wygląda naprawdę przerażająco. No dalej, Buster, dasz radę. Musisz się umyć, jesteś naprawdę brudny. Wjeżdża do środka. Buster jest naprawdę dzielny. Raz, dwa, trzy. O nie! Prawie ci się udało, Buster. Znów nadjeżdża autobus miejski. Och, brzmi na zniecierpliwionego. Buster, weź głęboki oddech. Dasz radę. Ale te dźwięki są takie przerażające. No dalej, Buster. Dasz radę. Już prawie jesteś. Do startu. Gotowy. Start! Jesteś już w środku, Buster. Gilgocze. Wcale nie jest tak źle. I wyjeżdża. Widzisz? Nie było tak źle, prawda? Jesteś czyściutki i pachnący. Dobrze wyglądasz. Wow, dobra robota, Buster. Jesteś jak nowy. I wcale nie było tak strasznie. Pa, pa, Buster!
Zobaczcie, to Scout. Jest i Buster. Chyba bawią się w berka. Co Buster zobaczył? Rety, to labirynt. Scout wjeżdża do środka. Ruszaj, Busterze, postaraj się ją znaleźć. Ciekawe, w którą stronę pojechała Scout. Jest tutaj! Scout i Buster jadą przez labirynt.
W którą stronę powinien Buster pojechać? Jedź tędy, Busterze! O, zobacz, to żółty kwiatek. Jaki ładny! Kilka kolejnych zakrętów i... W którą stronę teraz? Tędy! Ale chwileczkę, to ten sam kwiatek. Buster jeździ w kółko. Może jak się cofnie, to odnajdzie wyjazd z labiryntu. Oto Scout. Ona też wygląda na zagubioną. Jejku! Buster i Scout w końcu się spotkali. Co za ulga! Teraz muszą wspólnie wydostać się z labiryntu. Scout balansuje na dachu Bustera. Może uda jej się zauważyć wyjazd. Wyjazd jest tam! Dobra robota, Scout! Oba pojazdy ruszyły w kierunku wyjazdu. Ale w którą stronę powinny teraz jechać? O rety, chyba znowu się zgubili. Zobacz, ślady opon. Można po nich wyjechać z labiryntu. Świetny pomysł, Busterze. Pojazdy mijają żółty kwiatek. I jeszcze kawałeczek i... Hurra! Wspólnym wysiłkiem udało im się znaleźć wyjazd. Zobacz, to Rita, samochód wyścigowy. Wjeżdża właśnie do labiryntu. Wygląda na to, że tym razem Buster i Scout będą musieli pomóc Ricie wydostać się z labiryntu. Dzisiaj na farmie jest naprawdę wietrznie. Zobaczcie, wygląda na to, że Terry chce coś Busterowi pokazać. Hej, to Monty! Balon na ogrzane powietrze. Monty i Terry znają się od dawna. Busterze, przywitaj się. Takie unoszenie się w powietrzu jak balon musi być naprawdę fajne. Ale o rety, wiatr wieje coraz silniej. Mam nadzieję, że Montego nie zwieje. O nie, lina się zerwała. Wiatr unosi Montego coraz wyżej. Pospiesz się, Busterze, nie strać go z oczu. W przeciwnym wypadku kto wie, gdzie go wywieje. Monty jest tak wysoko. Jak sprowadzisz go na dół? Zobacz, lina. Ciekawe, jaki pomysł wpadł Busterowi do głowy. Pospieszcie się, musicie wyprzedzić Montego. Co Buster zamierza zrobić? Oczywiście, lasso! Zarzuć linę, kowboju! Ach, było tak blisko, ale Monty nadal dryfuje w powietrzu. Musi być jakiś sposób, żeby go uratować. Co teraz zobaczył Buster? To Iggy, furgonetka z lodami. Zobacz, ile on ma balonów. Chyba wiem, co zaplanował Buster. Zobaczcie, Buster umocował wszystkie balony do siebie i teraz on też unosi się w powietrzu. Trzymaj się, Busterze, na pewno ci się uda. Złap Montego! Prawie się udało.
Jeszcze troszkę. Udało ci się go chwycić. Wspaniale, Busterze. Uratowałeś sytuację. Monty jest ci bardzo wdzięczny. O, Monty jest teraz mocno przywiązany i nie odleci tak jak ten balon. Świetna robota, Buster.
Spójrzcie, to Buzz Buster. Wygląda na całkiem zadowolonego, prawda? Ale o nie, zaczęło padać, a do tego przerażająco grzmi i błyska. Jak Buster to przetrwa? Ojej, nadciągają chmury, będzie burza. O rany, uważaj na Scout. Buster! Buster bardzo boi się burzy. Zostawił Scout w tyle. Scout jest zła, a do tego jej koła ugrzęzły w kałuży. Cały czas błyska. Uff, Buster stoi bezpiecznie w garażu. Ale co ze Scout? Biedny Buster bardzo boi się grzmotów i błyskawic. Spójrzcie, zobaczył Scout. Naprawdę utknęła w kałuży. Czy Buster znajdzie w sobie tyle odwagi, by jej pomóc? Dasz radę, Buster! Ach, te błyskawice są takie oślepiające i straszne. Buster słyszy, że Scout próbuje wydostać się z kałuży. Tak jest! Pomóż jej, Buster! Buster bardzo chce pomóc koleżance. Powinno wystarczyć jedno mocne pchnięcie. Hurra! Scout jest wolna! Spójrzcie, jak się cieszy! Dobra robota, Buster! Och, nadal bardzo głośno grzmi. Ale Buster już się nie boi. Buster i Scout radośnie wracają do garażu, aby skryć się przed deszczem. O, haha, ten grzmot sprawił, że obydwoje aż podskoczyli. Widzicie? Burza może być całkiem fajna. Papa, Buster! Papa, Scout! Cześć, Buster! Cześć, Digger! Ale duży zamek zbudowaliście. To mewa Sandy. Uważaj, Sandy! Nie stawaj na zamku z piasku, bo... O nie! Biedni Digger i Buster. Uciekaj stąd, Sandy! Nieuważny ptak! Co zobaczyłeś, Buster? To czerwony kształt wystający z piasku. Ciekawe, co to jest. Dobra robota, Digger. To trójkąt, ale fajnie. Zobacz, Sandy znalazła żółty kształt. To koło. Czy znajdziesz więcej, Sandy?
I kolejny. Ten jest niebieski. Szybko, wykop go. To kwadrat. Ma cztery boki. Wow, tak dużo kształtów. Trójkąty, kółka, prostokąty, sześciokąty. Sandy, czekaj! No nie, zamki z piasku tak łatwo zepsuć. Chwila. Buster chyba ma pomysł. Buster i Digger zbierają kształty. Ciekawe, co z nimi zrobią. Ustawiają je na sobie. Chyba budują wieżę. Już tylko jeden na samą górę. To jest to, Buster. Powoli, powoli. Tutaj. Idealnie. Wow! Buster i Digger zrobili wieżę z kształtów. To był świetny pomysł. Teraz mogą wrócić do budowania zamku z piasku. A Sandy może spokojnie stać na budowli, która się nie zawali. Dobra robota, Buster. Do widzenia, Buster. Do widzenia, Digger.
Zobaczcie, to Jeep Jessie. Jessie ma tort. Wow, wygląda przepysznie. Nadjeżdża autobus Bandit. Ma szelmowską minę. O nie! Bandit zjadł tort. Bardzo nieładnie. Biedna Jessie. To autobus Buster. Jest i Bandit, który jedzie zdecydowanie za szybko. Zobaczcie, Buster chce pobawić się ze Scout. Dał jej w prezencie piłkę nożną. Tylko spójrzcie na Scout. Wspaniały widok. Digley buduje kolorową wieżę. Nadjeżdża Bandit. Ciekawe, co teraz knuje ten nieznośny łobuz. O nie! Bandit zburzył wieżę Digleya. Bandit to prawdziwy psotnik. O rety, zauważył piłkę Scout. Bandit ukradł piłkę, żeby mieć ją tylko dla siebie. Co za łobuz! Buster chce jakoś temu zaradzić. Biedna Scout. Jest jej naprawdę przykro. Buster chce pomóc swojej przyjaciółce. Buster stawi Banditowi czoła i zmusi go do oddania piłki. Jednak Bandit wcale nie chce posłuchać Bustera. Wręcz przeciwnie, chce go zastraszyć. Bardzo nieładnie.
Ale chwileczkę. Jessie stanęła w obronie Bustera. Scout też tu jest i chce pomóc. Wszyscy mają dość łobuzerskiego zachowania bandita. Radiowóz Otis właśnie delektuje się pysznym lodem. Ups, bandit wjechał w Otisa. Otis ma srogą minę. Bandit ma za swoje, był dla wszystkich bardzo złośliwy. Teraz Buster, Scout i Jessie mogą w spokoju pograć w piłkę. Oto Buster i Robin. Buster naprawdę lubi żuć gumę balonową. Co to takiego? To wiadomość w butelce. Sprawdźmy to. Rety, to mapa skarbów. Skarb jest oznaczony literką X. Buster i Robin udają się na poszukiwanie zakopanego skarbu. W którą stronę powinni iść? To jest pomost. Zobacz tylko. Jest i bezludna wyspa. Znaleźliście ją. Ojej, w wodzie jest mnóstwo rekinów. Buster i Robin muszą znaleźć sposób na bezpieczną podróż na wyspę. Zobacz, to parowiec Katrina. Wygląda na to, że Katrina utknęła na plaży. Trzeba wepchnąć ją z powrotem do wody. Tak jest, Busterze. Świetna robota. Wspaniale. Katrina jest znowu w wodzie. O rety, to dziura! Jeśli ktoś tego szybko nie naprawi, Katrina może zatonąć. Wygląda na to, że Buster ma jakiś plan. Ciekawe, co on zamierza zrobić ze swoją gumą balonową. Och, Buster użył gumy, żeby zatkać nią dziurę. To całkiem sprytny pomysł. Rekiny ich teraz nie złapią. Następny przystanek – bezludna wyspa. Świetnie, Buster dotarł na wyspę. Teraz trzeba znaleźć skarb. On musi gdzieś tu być. Tutaj! Miejsce oznaczone literką X. Buster kopie głęboko w dół. Wow, skrzynia skarbów! Zobacz, to złota moneta. Ciekawe, co Buster z nią zrobi. Zobacz, Digley pomaga Katrinie załatać dziurę. Och, Buster wykorzystał monetę, żeby zapłacić Digleyowi za jego pracę. Tak podziękował swojej nowej przyjaciółce. Co za przygoda!